Panie Łukaszu, pan ma jako kierownik... O kur... A czy... Jak? Otwieram piątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Świdwin. Witam Państwa radnych, sołtysów oraz zaproszonych gości. Witam pana wójta Kazimierza Lechockiego. Witam pana zastępcę wójta, pana Tomasza Waszczyka.
Dzień dobry Państwu.
Witam panią skarbnik Renatę Kamińską. Witam pana sekretarza gminy Świdwin i radnego Rady Powiatu Świdwińskiego, pana Sebastiana Basiejko. Witam pana Łukasza Pogacza, kierownika referatu inwestycji zamówień publicznych.
Witam również pracowników wspierających technicznie dzisiejsze obrady, operatora kamery i osoby oglądające transmisję sesji online. Proszę Państwa o zalogowanie się w celu sprawdzenia obecności. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Dzisiejsza sesja została zwołana w związku ze złożonym wnioskiem wójta gminy Świdwin w tej sprawie na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gmin. Porządek obrad przedstawiony został Państwu w wysłanych zawiadomieniach oraz zaproszeniach na sesję. Po zwołaniu sesji wnioskodawca wniósł jednak o wycofanie podpunktu pierwszego w punkcie trzecim z porządku obrad, to jest uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetu na rok 2024. Proszę panią skarbnik o wyjaśnienie przyczyny wycofania uchwały z porządku obrad.
Uchwała została wycofana ze względów proceduralnych. Po prostu nie ma potrzeby w tej chwili na etapie wykonania budżetu zmiany samej uchwały budżetowej. Dokonamy to w uchwale drugiej w sprawie dokonania zmian w budżecie.
Dobrze. Dziękuję. Proszę Państwa radnych o zagłosowanie nad wycofaniem uchwały i porządku obrad. Stwierdzam, że projekt został wycofany z porządku obrad jednogłośnie. Porządek obrad brzmi następująco. Pierwsze, otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Drugie, przedstawienie porządku obrad. Trzecie, podjęcie uchwał. Pierwsze, pierwsza uchwała w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Świdwin na rok 2024. Druga, w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2024-2030. Czwarte, zamknięcie obrad. Proszę panią skarbnik, panią Renatę Kamińską o przedstawienie projektu uchwał.
Uchwała Rady Gminy Świdwin z dnia 3 września 2024 roku w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na rok 2024. I na podstawie przepisów Rada Gminy Świdwin uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmiany planu dochodów zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf drugi. Dokonuje się zmiany planu wydatków zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf trzeci. Dokonuje się zmiany planu przychodów zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf czwarty. Po dokonanych zmianach budżet gminy zamyka się. Punkt pierwszy. Po stronie dochodów budżetu kwotą 56 291 659 zł 88 groszy. W tym dochody bieżące 33 221 777 zł i 32 grosze. Dochody majątkowe 23 069 882 zł 56 groszy. Punkt drugi. Po stronie wydatków budżetu kwotą 61 073 020 zł 60 groszy. W tym wydatki bieżące 32 963 777 zł 75 groszy. Wydatki majątkowe 28 109 242 zł i 85 groszy. Punkt trzeci. Deficytem budżetowym w kwocie 4 781 360 zł 72 grosze. Pokryty wolnymi środkami 250 tysięcy złotych, przychodami z kredytów i pożyczek 1 278 600 zł, nadwyżką z lat ubiegłych 3 252 760 zł 72 zł. Punkt czwarty. Przychody i rozchody budżetu. Przychody 5 381 360 zł 72 grosze, rozchody 600 tysięcy złotych. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Dziękuję.
Czy są pytania lub uwagi do projektu uchwały? Proszę, pani Kaszuba.
Panie wójcie, ja bym prosił o wyjaśnienie, czemu to raptem jesteśmy tutaj tak szybko. Sesja była 28.
Tak, ja powiem. No musimy dokonać zmiany ze względu na prace, które wynikły przy realizacji programu ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład, poprawa infrastruktury drogowej. Musimy podpisać aneks do tej umowy i w tej chwili musimy wprowadzić środki, które zostały jakby na rachunku bieżącym z roku tamtego. Także jak Państwo widzicie, deficyt jest zmieniony. Weszły też nadwyżki z lat ubiegłych na 3 252 760 zł 72 grosze. To środki wpłynęły do nas już w tamtym roku pod koniec grudnia, a niestety faktura dopiero została z przyczyn technicznych już, tak, faktura została zapłacona jakby w tym roku i teraz nam brakuje limitu o te środki na wydatki i po prostu musimy te środki wprowadzić.
Nie wiem, czy dość jasno.
O uzupełnienie poproszę pana Łukasza tu.
Jeśli chodzi o uzupełnienie, to tak jak pani skarbnik wcześniej wspomniała, w związku z tym, że wystąpiły roboty dodatkowe, będziemy musieli podpisać aneks. Wystąpiła też możliwość zwiększenia kwoty promesy, ponieważ mieliśmy limit 12 milionów 300 tysięcy, jeśli chodzi o promesę wstępną, którą udzielił nam Bank Gospodarstwa Krajowego. Po procedurze przetargowej zmieniły nam się kwoty pierwotne i wartość inwestycji zmalała nam do 11 milionów 413 tysięcy 195 zł. W związku z wystąpieniem robót dodatkowych zwiększa nam się wartość inwestycji. Co za tym idzie, pan wójt złożył wniosek do prezesa Rady Ministrów z prośbą o zwiększenie wartości promesy, bo jest taka możliwość, i oczywiście prezes Rady Ministrów wyraził zgodę i w związku z tym wartość została zwiększona. Ja może tylko tutaj wspomnę, że wartość robót dodatkowych to jest 519 832 zł i w związku z tym im wartość inwestycji z 11 milionów 413 tysięcy 195 zł 50 groszy wzrosła do wartości 11 milionów 933 tysięcy 27 zł 67 groszy. Oczywiście tutaj w związku z tymi robotami dodatkowymi wkład własny wynosi 5%, natomiast dofinansowanie 95% zgodnie z zasadami regulaminu programu Polski Ład. Dodam tylko, że wartość czy też zakres procentowy robót dodatkowych to jest 4,35% wartości inwestycji.
Czy są jeszcze jakieś uwagi? Proszę, panie radny.
Panie Łukaszu, bardzo bym prosił, żeby pan nam wyjaśnił, jeśli już, o jaką inwestycję chodzi i o jakie dodatkowe roboty, które wyniknęły, bo my nie wiemy na dobrą sprawę, przynajmniej ja nie wiem na dobrą sprawę, o co tu chodzi.
Mówimy tu o inwestycji, jaką jest przebudowa infrastruktury drogowej na terenie gminy Świdwin, czyli 10 dróg, które realizowaliśmy od zeszłego roku. I to są roboty dodatkowe w postaci dodatkowych ułożeń, utwardzeń mijanek, dodatkowych płyt, zjazdów oraz dodatkowe 14 lamp, jeśli chodzi o oświetlenie drogowe.
Ja mam pytanie.
Proszę, panie radny.
Dodatkowe roboty, panie Łukaszu, no ponad 3 miliony dodatkowego deficytu w budżecie, panie skarbnik. No trochę Nie jest to tak jakoś pani przewodnicząca próbuje przeforsować uchwałę, natomiast na którą dalej nie mamy odpowiedzi, bo jakie dodatkowe roboty i komu pan chce zapłacić za jakie drogi? No bo infrastruktura, przyjmowaliśmy do budżetu te 12 milionów, natomiast teraz okazuje się, że ponad 3 miliony musimy dołożyć, ale z czego? Pani skarbnik wykazuje nadwyżkę budżetową z lat ubiegłych, a my mamy deficyt wykazywany, więc jak to rozumować, pani skarbnik?
Jeśli może ja, no może w pierwszej kolejności ja uzupełnię. Panie Antoni, kwestia robót dodatkowych. Zna pan temat, ponieważ jeździliśmy też na drogę do Cieszeniewa i to nie był jedyny problem w Cieszeniewie, dodatkowe jakieś utwardzenia, mijanki. Wykonaliśmy 10 kilometrów dróg. Proszę zwrócić uwagę, że wartość robót dodatkowych to nie jest 3 miliony, tylko 519 tysięcy, z czego 95% to będzie dofinansowanie i to jest 4,35% wartości całej inwestycji. Także no, mamy świadomość, prawda, że były, też miał pan jakieś uwagi co do projektu, miał pan uwagi co do zakresu, żeby tu poszerzyć, tam coś dodać, prawda? Dziękuję.
Oczywiście, panie Łukaszu, mówimy o tych 519, no to, a my mówimy o kwocie ponad 3 miliony deficytu dodatkowego.
To nie jest tak naprawdę deficyt, bo
No ja rozumiem, pani skarbnik, i my nam tu nie chodzi o, tylko chodzi o jakieś wyjaśnienie, skąd się to bierze i skąd się to po prostu ma, bo mamy nadwyżkę, a mamy deficyt.
proszę Państwa, macie Państwo załączyć, to jest techniczne.
No więc albo pojęcia jakieś są nowe w matematyce
Nie są nowe, panie Antoni. Przecież ma pan uchwałę i uchwala pan zmiany w budżecie na poprzedniej sesji i też pan miał deficyt. Tylko on był w wysokości 1 528 000, a teraz jest w wysokości 4 miliony, tak więcej, 4 miliony 100, 4 miliony 781 360 i 72, bo w ten sposób mogę wprowadzić tylko przychody, czyli nadwyżkę środków, które zostały w tamtym roku na rachunku bieżącym, bo promesa wpłynęła nam pod koniec grudnia, ale faktury już nie zdążyliśmy opłacić w grudniu, tylko płaciliśmy ją w styczniu. I muszę te środki teraz wprowadzić, bo nie mam limitu na wydatki. To jest czysto techniczno-księgowe, tak? I finansowe. To musi się budżet zgrać. To nie są jakieś dodatkowe, cudowne pieniądze w postaci 3 milionów, tylko po prostu te środki, które wpłynęły z promesy w tamtym roku.
i musi pani wykazać to w formie deficytu na ten rok.
Tak, tak, bo muszę najpierw przychody zwiększyć i później zwiększyć deficyt. Tak, żeby to wszystko, cały budżet, żeby nam się zgrał, czyli dochody, wydatki, przychody i rozchody. I to samo jest w wieloletniej prognozie finansowej, tak? Też musi się wszystko tam w tabeli zgadzać.
Mam takie pytanie, panie radny Giluk. Dlaczego mi pan zarzuca, że ja coś chcę przeforsować?
Pani skarbnik, <laughs> proszę mnie źle nie zrozumieć, pani skarbnik odczytała uchwałę. <clears throat> Pani się spytała, czy ktoś ma pytania. No, pan Kaszuba.
I czekałam, tak.
No więc myślę, że tak ważna sprawa, no po prostu na jakąś szerszą dyskusję.
Każdemu daję czas, każdemu udzielam odpowiedź, także proszę mi takich rzeczy nie zarzucać.
Dobrze, dziękuję.
Ja sobie nie życzę.
No akurat tutaj pan nie powinien zabierać głosu w tej dyskusji. Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania, uwagi? Nie stwierdzam. Proszę państwa radnych o zagłosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. 11 radnych jest za, 2 jest przeciw. Proszę dalej, pani skarbnik.
Uchwała Rady Gminy Świdwin z dnia 3 września 2024 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Świdwin na lata 2024 i 2030. Na podstawie przepisów uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 59/446 na 2023 Rady Gminy Świdwin z dnia 21 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2024-2030 wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Zmienia się wieloletnią prognozę finansową Gminy Świdwin na lata 2024-2030, stanowiącą załącznik nr 1 wraz z wykazem przedsięwzięć załącznik nr 2 oraz objaśnienia przyjętych wartości stanowiące załącznik nr 3. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Świdwin i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję. Ja tylko może dodam tutaj, że to jest powiązane ze zmianą w budżecie. Tak, takie zmiany trzeba było uaktualnić i zmienić limity w wieloletniej prognozie finansowej. Czyli to, co jest w budżecie, jest na rok 2024 w wieloletniej prognozie finansowej. Rok 2025 i dalsze lata nie uległy zmianie.
Czy są pytania lub uwagi do projektu uchwały? Nie stwierdzam. Proszę o zagłosowanie państwa radnych. Proszę o zagłosowanie państwa radnych.
Stwierdzam, że uchwała została, 11 radnych jest za podjęciem uchwały, 2 radnych jest przeciw. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady piątej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Świdwin. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie.